W bramce z numerem 16 Tomasz Warszawski, z 14 Krzysztof Jarosz, z numerem 49 Michał Szymczak, z numerem 77 Mateusz Szafrański, kapitanem drużyny z numerem 81 Mariusz Milewski, Adam Grzyb z numerem 21 Grzegorz Och i z 27 Konrad Rusiecki. Trenerem drużyny jest Paweł Juchniewicz, kierownikiem Daniel Krysiński. Zespół klubu Sportowego Bartosz Szeliga z numerem 6, Adam Alamenciak z 8, z 17 grający trener Adam Heliasz i z 19 Kacper Woźny. Grającym trenerem jest Adam Heliasz, kierownikiem drużyny Gresera. I przechwycona piłka przez kapitana drużyny gości, ale skutecznie. Kąśliwy strzał w wykonaniu Bartłomieja Świ. Kolejny atak zespołu warszawskiego. Indywidualnie próbował grający z numerem 11 Bartłomiej Świniarski i zawodnik ten zdobywa pierwszego gola w tym spotkaniu dla drużyny. W przewinieniach mamy więc remis 1-1. A teraz przed szansą Gnieźnianie. Znakomita wrzut, ale Gnieźnianie no, zdołali wybić futbolówkę. No i teraz kąśliwy strzał. Greser na prawym skrzydle. Mikołaj Bereźnicki trafia akcję Bartłomiej Świniarski, a teraz przed szansą Mikołaj Bereźnicki, ale trafia. Był przez moment niepilnowany w polu karnym Mikołaj Bereźnicki, ale lepszy Sportowego Gniezno. Teraz Adam Alamenciak, ładny strzał. Stawił piłkę Szymonowi Urtnowskiemu, Szymon Urtnowski podawał tam, czy zagrywał w kierunku dalszego słupka. Miał szansę Paweł Kaźmierczak, teraz Kasper Woźny, ale znów zablokował jednak Tomasz Warszawski zwijał się tam jak w ukropie i zdołał zablokować piłki z autu. I bliski podwyższenia na 2-0 był przed momentem Konrad Rusiecki, ale już wcześniejszy strzał trafił Frański, przedziera się prawym skrzydłem, dogrywał tutaj korner dla drużyny warszawskiej. Uderzał teraz Milewski i trafia, ale jeśli chodzi o celne uderzenia, to Gnieźnianie przerozumienie chyba powinien bardziej na prawe skrzydło wgrywać tę piłkę Adam. Na prawe skrzydło odgrywał Urtnowski.
Przedzierał się tam teraz prawym skrzydłem Paweł Tarnowski. Ładne teraz zgranie Bartosza Simińskiego, ale nie dotarła futbolówka do Mikołaja Bereźnickiego. Tymczasem Świniarski zagrywa na lewą stronę do Pawła Tarnowskiego i Paweł Tarnowski podwyższa prowadzenie. Ależ ładnie rozegrany ten stały fragment gry. Przekazana piłka przez Michała Szymczaka do Krzysztofa Jarosza. Dzisiejszego pojedynku Mikołaj Bereźnicki obróci się, strzeli, broni Tomasz. Może 3 minuty przed zakończeniem meczu spróbuje zastosować ten manewr, a tymczasem Szymon Prowadzenie piątego zawodnika, grający z numerem 14 Mikołaj. Mecze wesołych, zdrowych przede wszystkim świąt i do zobaczenia na kolejnych pojedynkach.